Jest dzisiaj z nami reprezentant kadry narodowej w sporcie, jakim jest squash. I proszę, abyś się teraz przedstawił.
Nazywam się Oskar i może zacznijmy od tego, co to jest squash i jak się w to gra.
Tak, takie miałam zadać pytanie.
No,
Kolejne.
jest to sport specyficzny, ponieważ się wchodzi na kort i ma się cztery ściany dookoła siebie.
Mhm.
<clears throat> I ogólnie chodzi o to, że trzeba tak odbić, żeby piłka po każdym uderzeniu doleciała do ściany przedniej. Jak nie doleci, to się traci punkt, ale może się odbić od bocznej ściany i dolecieć do przedniej.
Mhm.
Od drugiej bocznej tak samo. Od tylnej ściany może się też odbić i dolecieć do przedniej, ale nie może się odbić od ziemi i dolecieć do przedniej. Tak samo od sufitu. I ma się też wyznaczone linie, które wyznaczają teren albo boisko do gry. Jak się uderzy w linię, to też jest out i nad liniami to tak też również out jest.
Dobra. Skoro zasady mamy za sobą, to chciałabym się ciebie spytać, dlaczego akurat squash? I mam tutaj na myśli, jakbyś mógł opowiedzieć właśnie nam, jak się zaczęła twoja przygoda w to i jak zacząłeś w to grać.
To przygoda zaczęła się od tego, że moja mama pierwszy raz poszła na squasha i po powrocie powiedziała, że fajny sport, że może ja też spróbuję. I no, też poszedłem na pierwszy trening, ale do innego trenera niż ona. No i stwierdziłem, że to fajne, że zacznę trenować. No i to było około 4 lata temu. I od tamtego czasu trenuję regularnie. <clears throat> Od dwóch, to jeszcze wtedy trenowałem na Aquazdroju. Od 2 albo 2,5 roku trenuję w Squash Club Wałbrzych. To jest za Placem Grunwaldzkim koło Imperium Boxingu. I od tych 2,5 roku jeżdżę regularnie na turnieje i występuję w Mistrzostwach Polski albo turniejach wysokiej rangi ogólnopolskiej.
Mhm.
I też się zdarza, że w międzynarodowych turniejach.
No to skoro już zacząłeś temat treningów, to chciałabym się ciebie spytać, jak wyglądały i przeciwstawnie właśnie jak wyglądają teraz aktualnie twoje treningi. No bo zapewne kiedyś to była taka zabawa, tak jak już wspominałeś, a teraz jest trochę poważniej, więc proszę.
No tak, na początku bardziej to była zabawa, żeby w ogóle zacząć trafiać w piłkę, trzymać nawet dobrze rakietę, albo po prostu zacząć biegać i bardziej się też poruszać.
Mhm.
A teraz te treningi wyglądają bardziej pod względem tego, jak się ustawić, jak nie, nawet rękę ułożyć, takie szczegóły, żeby to uderzenie było lepsze, dokładniejsze i sprawiło więcej problemów przeciwnikowi. I też różne omawianie turniejów, co robiliśmy źle na danym meczu albo co mogliśmy zrobić lepiej.
No i też pod względem takim bardziej też przygotowania, powiedzmy tego, żeby wypracowywać różne elementy na treningach, żeby to przełożyło efekty na turnieje, żeby wygrywać z coraz lepszymi od siebie i z tą czołówką Polski.
Mhm. No to w takim razie, skoro już o czołówce Polski również mowa, no to chciałabym, abyś opowiedział o swoich takich największych sukcesach. Możesz też o wszystkich, bo może wszystkie są takiej samej wagi, ale no żebyś opowiedział o najważniejszych dla ciebie.
To pamiętam swój pierwszy turniej wygrany, to jeszcze było jak za czasów, jak trenowałem na Aquazdroju. To było jakieś 4 lata temu, właśnie jak zaczynałem dopiero swoją przygodę. Z ważniejszych, no, brałem udział w Mistrzostwach Polski, zająłem tam ósme miejsce, ósme. Występuję regularnie w turniejach juniorskich, wyższej rangi i też seniorskich, gdzie odnoszę też sukcesy. Wiele razy stawałem na podium różnych turniejów. No największym no to oczywiście powołanie do szerokiej kadry narodowej.
No to opowiedz o tym.
No, powołanie dostałem tak znienacka, w ogóle się nie spodziewałem i nie spodziewałem się bardzo. To było, pamiętam, w piątek po szkole, no to już odpoczynek, wiadomo. I nagle pisze do mnie kolega, no, jest sekretarzem generalnym w Polskim Związku Squasha, żebym mu podał jakiś mail do mnie, żeby miał ze mną jakiś kontakt mailowy. No to mu podałem i wysłał mi powołanie do kadry. Ja się nie spodziewałem, bo myślałem, że to jest coś bardziej związane z kursem trenerskim, który robiłem 2 miesiące temu właśnie u niego w klubie i że to jest to odnośnie tego. No a to się okazało, że powołanie do kadry. No, cieszyłem się bardzo, w ogóle się nie spodziewałem.
Mhm.
No.
No dobra, Oskar, w takim razie jeśli to wszystkie rzeczy, o których chciałeś opowiedzieć, to ja ci bardzo dziękuję za to, że tutaj przyszedłeś. No i życzymy dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.